Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Marcin Piotrowski, podcast Literatura ze środka Europy. Kłaniam się Państwu po raz kolejny i zapraszam na spotkanie z amatorskim spojrzeniem na literaturę. Środkowoeuropejską, rzecz jasna. W dzisiejszym odcinku po raz drugi chciałem opowiedzieć Państwu coś o książce Zośki Papużanki, książce zatytułowanej Żaden koniec. W tej chwili, czyli w maju 2023 roku, to jest najnowsza książka, ostatnia książka Zośki Papużanki. Książka, której byłem bardzo ciekaw, dlatego że Konkol, który czytałem całkiem niedawno, bardzo mi się podobał. I byłem ciekaw tej książki, która będzie druga, która oczywiście druga nie jest, no bo to tak samo jak i Konkol nie był pierwszy. Ale dla mnie była to druga książka tej autorki i byłem ciekaw po prostu zwyczajnie, na ile będzie to książka inna, na ile estetyka Konkola, narracja Konkola będzie tutaj utrzymana, na ile uda się autorce odejść od tego, z czym spotkałem się w Konkolu. No i zaspokoiłem ciekawość i muszę powiedzieć, że zaspokoiłem ją rzeczywiście, to znaczy nie dość, że przestałem być ciekawy, to na dodatek nasyciłem się naprawdę dobrą książką i naprawdę dobrym pisaniem. Żaden koniec to jest książka, która jest z jednej strony minimalnie podobna do Konkola, czyli ma pewne elementy Konkola. To jest książka radykalnie inna. Żaden koniec to jest, powiedziałbym, historia rodzinna pokazana na przestrzeni trzech pokoleń. Ale ta historia rodzinna koncentruje się wokół jednej postaci, wokół postaci Krystyny. Krystynę poznajemy po raz pierwszy jako pięcioletnią dziewczynkę i tak naprawdę, mimo że mamy tutaj trochę więcej bohaterów, bo mamy bohaterów z różnych epok, ale tak naprawdę jedna główna bohaterka to jest właśnie Krystyna.
Krystyna, która na początku jest córką, później jest żoną, później jest matką, jest babcią i potencjalnie będzie nawet prababcią, chociaż czy do tej prababci dochodzi, to tego nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba tak. Jedna osoba w tylu rolach, co oznacza, że ta historia dzieje się na przestrzeni dosyć długiego czasu i rzeczywiście zdradzę Państwu coś, co pada na końcu tej książki, ale jeżeli będziecie czytać, to zapewne i tak sami będziecie to wyliczać, w którym roku urodziła się Krystyna. Otóż Krystyna urodziła się w roku 1932, więc ta jej historia, ta dorosłość, to dojrzewanie wypada już na czas PRL-u. Od razu dodam, że nie ma to większego znaczenia. Nie jest to książka, która by jakoś ten system krytykowała, która by jakoś ten system wychwalała. System społeczno-polityczny, w ramach którego Krystyna żyje, czy funkcjonuje. System społeczno-polityczny, którym Krystyna żyje, mieszka, jest zasadniczo wtórny. Krystyna jest kobietą, ma rodzinę, stara się o nią zadbać. Treść życia Krystyny w dużym stopniu pochłania poszukiwanie miłości. Wydawałoby się, że rzecz bardzo naturalna, bardzo oczywista, ale jednak tak nie jest. Krystynie z tym poszukiwaniem miłości łatwo nie idzie. Żaden koniec to jest książka o długim cieniu. No, pierwotnie w notatkach napisałem sobie historii, ale potem tę historię przekreśliłem, bo ta historia, tak jak ją najczęściej rozumiemy, w ogóle się tutaj nie pojawia. Poza nazwiskiem Gierka w kilku miejscach właściwie jej nie ma. Więc tak naprawdę nie jest to długi cień historii, ale to jest długi cień krzywdy, która jest na samym początku. Jest to krzywda, nazwijmy to patriarchalna. Krzywda, która nie jest jakoś celowa. To jest taka typowa, tragiczna, niezawiniona wina. Nie będę oczywiście mówił Państwu, co jest powodem tej krzywdy i jak ona wygląda. Natomiast można powiedzieć, że jest to pewien społeczny konwenans. Oczekiwanie związane z jakimś zachowaniem się. Oczekiwanie związane z wejściem w pewną rolę, wokół której zbudowane są jakieś nadzieje, która funkcjonuje w ramach jakiegoś kulturowego kontekstu.
I tak naprawdę ta krzywda na początku skutkuje nieczułością, skutkuje brakiem czułości, skutkuje jakimś emocjonalnym chłodem, emocjonalną niedoskonałością, która położy się cieniem na życiu nie tylko Krystyny, ale w oczywisty sposób także jej wnuków, ale także na życiu partnerów Krystyny, których będzie w życiu spotykać. To jest właśnie ta historia, że jedna rzecz, nie chcę jej demonizować, nie chcę mówić, że jest wielka, nie jest wielka, ale jest krzywdą, a krzywda pozostaje krzywdą po prostu. Przemoc pozostaje przemocą. I nawet jeżeli ta przemoc podlana jest, nawet jeżeli ta przemoc nie ma typowych elementów przemocy fizycznej, to nadal jest przemocą, jest zmuszeniem kogoś do czegoś. A to ma cenę. Tą ceną jest pewnego rodzaju obojętność, tą ceną jest nienawiść, która się później pojawia. Na końcu Krystyna, a także jej dzieci stają się do pewnego stopnia ograniczone w swoim rozwoju emocjonalnym. I można byłoby Krystynę potępiać, no bo jakże odnieść się do osoby, tutaj uwaga, spoiler alert, jakże odnieść się do osoby, która będąc już naprawdę w podeszłym wieku, nagle zwierza się, że osoba, która mieszka właściwie w drugim bloku, czy tam kawałek dalej na osiedlu, osoba, którą ona regularnie spotyka, to jej brat. To jej brat, z którym ona w ogóle nie rozmawia. Coś, co wydaje się na początku jakąś zapiekłą, dziwną nienawiścią, po jakimś czasie zaczniemy to rozumieć. I zaczniemy rozumieć, co było na początku krzywdy, która spotkała Krystynę. Od strony formalnej ta książka mnie zachwyciła. O ile Konkol był bardzo piękny, dowcipny, złośliwy, o tyle Żaden koniec jest radykalnie inny. Żaden koniec to jest książka zdecydowanie dla dorosłych i Żaden koniec jest książką, no nie wiem czy eksperymentalną, za słabo znam twórczość Zośki Papużanki. Natomiast jest tutaj wszystko, co w książkach uwielbiam. Są przede wszystkim zabawy z czytelnikiem, bo historię można opowiedzieć oczywiście na wiele sposobów. Można byłoby opowiedzieć ją klasycznie. No ale po co opowiedzieć ją klasycznie, skoro można właśnie pobawić się stylami? Skoro częściami tej 250-stronicowej książki mogą być wiersze, piosenki, fragmenty wodewilu, może być sztuka teatralna, może być tekst, który udaje reportaż, może być fragment protokołu milicyjnego. Z jednym zastrzeżeniem. Jest to protokół potencjalny, bo do zdarzenia nigdy nie doszło i to jest protokół, który mógłby powstać, ale nie powstał, niemniej jest. Mamy fantastyczne zabawy z narracją. Całość książki podzielona jest na krótkie rozdziały, właściwie takie części. Te części nie mają tytułów, nie mają numerów. Otwierają się po prostu na nowej stronie. Czasami te rozdziały mają dosłownie jedno zdanie, czasami trzy, czasami jest to 5 stron, czasami 7, czasami 2. Ale nawet jeżeli to są dwie strony, to Zośka Papużanka potrafi w tym krótkim tekście zmieścić narrację dwóch osób, zmieścić narrację dwóch planów. Czytając Żaden koniec, traficie Państwo na zabawy czy na grę w stylu Jaume Cabré. U Jaume Cabré bardzo często narracja prowadzona jest w taki sposób, że zdanie otwiera się w jednym miejscu, a kończy w innym i przenosi czytelnika do innego czasu, do innego miejsca. Tutaj nie ma tego na poziomie zdania, ale jest już na poziomie kolejnego zdania. Czyli czytając akapit, fragment, który dzieje się praktycznie współcześnie, nagle po jednym zdaniu jesteśmy 80 lat wstecz. Ja takie rzeczy uwielbiam, jeżeli są dobrze zrobione, a tutaj są dobrze zrobione. I właściwie ta książka zaskakiwała mnie bardzo regularnie. Zaskakiwała mnie z jednej strony historią, która jest, powiedziałbym, oryginalna, a jednocześnie poruszająca i jednocześnie budująca w nas w stosunku do Krystyny i jej dzieci takie bardzo nieoczywiste odczucia. Ale z drugiej strony ta książka zaskakiwała mnie formą. Zaskakiwała mnie formą, bo kiedy wydawało mi się, że wszystko już było i że różne trochę udziwnione formy nie przystoją właściwie takiej literaturze, która, no nie chcę powiedzieć, że jest zaangażowana, ale która podnosi trudne tematy. To te eksploracje formy mi tutaj zupełnie nie przeszkadzały. To było trochę coś, co odczuwałem, czytając Opowiadać dalej Johna Bartha. Czyli momentami lekka forma i zabawy formą, które w niczym nie ujmują głębi treści, która jest. Co więcej, które tę treść podkreślają. I Żaden koniec jest taką książką. Jest książką, która myślę, że poruszy, ale jest także książką, która pozwoli docenić formę.
Ja jestem tą formą po prostu zachwycony, to szczerze powiem. Nie spodziewałem się takiej różnorodności, a jednocześnie przy całej tej różnorodności tego, że nigdzie nie wybrzmiewa fałszywy ton. Nigdzie nie jest to sztuka dla sztuki. To nie jest pokaz umiejętności pisarskich Zośki Papużanki, tylko to są środki stylistyczne, które są po prostu dobrane do potrzeb autorki w danym momencie. Ciekawe są także zabiegi narracyjne łączące wnuki z babcią. To jest sytuacja, w której ktoś wychodzi przed dom współcześnie zapalić papierosa, po czym nagle czytamy dłuższy pasaż dotyczący pięcioletniej dziewczynki sprzed 80 lat, a potem okazuje się, że ta historia nie była naprawdę, bo ten pasaż jest wymysłem osoby, która żyje współcześnie, która wprost mówi później swojej żonie, że myślałem o tym, jak moja babcia czuła się, kiedy miała 5 lat i kiedy wyszła tutaj przed dom. Więcej tu jest tego typu rzeczy, więc jeżeli lubicie Państwo takie gry, to bardzo Państwu tę książkę polecam. Z drugiej strony te gry nie są odklejone od rzeczywistości, nie są odklejone od takiego pisania, które w jakiś sposób dystansowałoby czytelnika. Mam wrażenie, że ta książka nie dystansuje. Oczywiście trudno jest mi się wypowiadać za osoby przywiązane bardziej do klasycznej formy, natomiast mówimy tutaj o raczej różnorodności formy, a nie o formie, która będzie tak radykalnie odmienna, że będzie wymagać innego sposobu myślenia, przyswajania jakiejś bardzo głębokiej metaforyki. Bardzo będę czekał na kolejną książkę Zośki Papużanki, to znaczy po pierwsze, jaką napiszę, ale po drugie taką, którą wybiorę sobie dalej, żeby czytać. Nie wiem, czy sięgnę po jej debiut, na pewno będę sięgał po któreś z wcześniejszych książek, bo te dwie, to znaczy Konkol i Żaden koniec, bardzo mi się podobały. Każda w trochę inny sposób. Dużo bliższa jest mi książka Żaden koniec, na poziomie formalnym, ale także na poziomie poruszanych tematów. Więc ja Zośkę Papużankę bardzo Państwu polecam. Uważam, że to jest wartościowa literatura, że to jest literatura, która stawia pytania o nasze relacje, która być może skłoni nas także do przemyślenia przeszłości naszej, naszej rodziny, zastanawiania się, dlaczego rzeczy wyglądają tak, a nie inaczej.
A jednocześnie jest też literaturą, która pokazuje, że są winy, których się nie zawiniło, że są sytuacje, w których się człowiek znalazł, mimo że nie chciał, bo tak się ułożyły rzeczy. Oczywiście ktoś je tak ułożył, ale na tym polega tragizm istoty ludzkiej. Na tym polega tragizm, o czym pisał Karl Jaspers, że czasami doświadczamy niezawinionej winy i mam wrażenie, że właśnie to spotyka bohaterów tej książki. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do słuchania innych odcinków, zapraszam do komentowania, do dzielenia się własnymi refleksjami wokół książki Żaden koniec lub dowolnej innej. Dziękuję za dzisiaj. Powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.